Polska się stacza. Dlaczego? Dobre pytanie. Ano dlatego, że Polską rządzą ludzie z przypadku. Jeśli Ministerstwem Skarbu kieruje Mikołaj Budzanowski, z zawodu archeolog śródziemnomorski, ministrem transportu jest Sławomir Nowak, z zawodu politolog, szefową jednej z najważniejszych spółek Skarbu Państwa, bardzo istotną ze względu na bezpieczeństwo energetyczne państwa, PGNiG, kieruje pani Grażyna Piotrowska, uwaga, z zawodu muzykolog o specjalności flet. Polska staje się zabawką i polem doświadczalnym dla polityków. Stanisław Dobrzański był minister obrony, w swoim czasie chciał się sprawdzić w biznesie. No i przez 5 lat sprawdzał się w energetyce jako jej szef. Niekompetencja, legitymacja partyjna staje się kluczem do kariery, czego przykładem jest no już wspomniany wcześniej, tutaj oznaczony jako tajny współpracownik Znak Michał Boni, dla którego stworzono Ministerstwo Cyfryzacji. Takich przykładów jest więcej. Jak mawiał towarzysz Lenin, kadry są najważniejsze. I tak czynił kochany przywódca Donald Tusk. Boni, Grad, Nowak, Budzanowski, Kopacz, Niesiołowski, Sekuła to są kadrowe gwiazdy Donalda. Dokąd one go zaprowadzą, wkrótce zobaczymy. I to jest, tutaj mam też anegdotkę sprzed bodajże roku. Na ironię zakrywa fakt, w ubiegłym tygodniu do Komisji Skarbu wpłynął wniosek PiS o odwołaniu ministra skarbu Mikołaja Budzanowskiego. Komisja stanęła murem za świetnym ministrem i głosami koalicji odrzuciła wniosek. A tu masz baboplacek. Ukochany przywódca 2 dni później odwołał rzeczonego. Czy może... I chciałem wam zadać pytanie, czy o wyborze pracownika, no nawet takich wysokich, powinny kierować wykształcenie, czy może dokonania? Bo może się okazać, że pani Grażyna Piotrowska, z zawodu muzykolog o specjalności flet, może tak naprawdę była wielkim specjalistą od górnictwa i gazownictwa.
Że można to w jednym słowie, że tak powiem, ująć. Kompetencje. Jeżeli dana osoba, nawet jeżeli nie studiowała w danym kierunku, ale ma powiedzmy niesamowite doświadczenie w polu, nie wiem, na przykład transportu, to nie widzę przeszkód, żeby nie mogła pracować na takim stanowisku. Jeżeli jest sytuacja odwrotna, że jest troszeczkę mniejsze doświadczenie na tym polu, ale są pewne stosowne studia podjęte w tym celu, to i kariera, nazwijmy to kariera w podobnego rodzaju, no to nie widzę przeszkód, żeby taki urzędnik nie mógł dostać tej pracy, skoro naprawdę się do tego nadaje.
W sprawie kompetencji urzędników. Wydaje mi się, że <clears throat> mamy dobre prawo, które wymaga, żeby urzędnikiem był ktoś, kto spełnia wymogi formalne, czyli przejdzie przez konkurs, czyli zostaną sprawdzone jego kwalifikacje nieformalne, czyli wykształcenie zapisane w jakimś dyplomie, tylko bardzo specyficzne kwalifikacje upoważniające do wykonywania właśnie funkcji urzędnika. Z tym, że wydaje mi się, że w naszym kraju wykształcił się taki mechanizm za wszystkich chyba rządów po 1989 roku omijania tego prawa. Dam jeden przykład, że Dyrektorem generalnym Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad był pan, który dwukrotnie nie zdał egzaminu na urzędnika państwowego. Natomiast drugi raz, z drugiej strony często jest tak,
Jak długo jest w Platformie Obywatelskiej ten pan? Tak z ciekawości spytam.
nie wiem, w każdym razie już nie, on już nie pełni, on został odwołany. Z drugiej strony często jest tak, że młodzi ludzie, którzy przygotowują się bardzo dobrze do tych egzaminów i zdają je, nie dostają się, dlatego że dostają się ludzie z klucza, a nie ludzie wykształceni, w tym sensie, że właśnie spełniają wymagania i wygrywają te konkursy.
Pan minister sportu rozmawiał z Zbigniewem Bońkiem o tym, by osoby bez wykształcenia średniego mogły zostać trenerami piłkarskimi. Wcześniej trzeba było mieć wykształcenie średnie. Jak wiadomo, piłkarze, którzy poświęcają całe życie na grę, po prostu nie mają czasu zazwyczaj na ukończenie szkoły, a są często wybitnymi fachowcami. Jeżeli ktoś grał wiele lat na zachodzie w różnych klubach, to wydaje mi się, że kompetencje ma większe niż ktoś, kto skończył tak zwaną szkołę leśnych dziadków, jak nazywa się szkołę trenerów PZPN. Bardzo proszę, Daria.
Czy urzędnik działa w dobrej wierze, czy też złośliwie? Odpowiedź Konrada jest następująca. Tak, dlatego że jeżeli urzędnik złośliwie uniemożliwia załatwienie jakiejś sprawy, to zachodzi podejrzenie czynu o charakterze kryminalnym i wtedy oprócz odszkodowania i zadośćuczynienia urzędnik powinien odpowiadać według kodeksu karnego.
Kiedyś w Ameryce było takie pojęcie łupu politycznego, czyli wszyscy z kamienną twarzą wiedzieli, że jeśli ktoś zostanie prezydentem, to na dane stanowiska sprowadzi swoich ludzi. I to tam koło roku 1900 to już miało taki poziom, że się nawet na radnych małych miasteczek sprowadzało ludzi prezydenta. I my mamy teraz podobną sytuację, kiedy PiS odeszło od władzy i doszła Platforma Obywatelska, to wszyscy dziennikarze z kamienną twarzą i publicyści tłumaczyli, no to teraz ten człowiek PiSu będzie musiał odejść, a ten człowiek PO go zastąpi. I wszyscy jakby się zmówili, żeby nie powiedzieć, że to jest wszystko według klucza politycznego i absolutnie nie ma nic wspólnego z kompetencjami. To, co powinniśmy zmienić, to po prostu to, żeby wszystko było objęte konkursem. No, nie mówię o ministerstwach, znaczy o ministrach, bo trudno robić konkursy na ministrów po każdych wyborach, ale żeby poniżej stanowisk wiceministerialnych, tam jeszcze tych wiceministrów można odżałować trochę, poniżej stanowisk wiceministerialnych były już jasno postawione konkursy i żeby ludzie mieli wgląd do tego, jacy są kandydaci, bo często dzieje się tak, że jest ogłoszony konkurs, do konkursu zgłasza się ktoś, nie możemy sprawdzić kto, nie możemy sprawdzić, jakie ma kwalifikacje, jakie podał argumenty i nagle spośród tych wszystkich ktośów jeden zostaje wybrany. Nikt nie ma zielonego pojęcia, jak wyglądał cały przebieg tego konkursu, a jednocześnie mamy się cieszyć, że został wybrany najlepszy kandydat.
Chciałbym tylko powiedzieć, że dzisiaj o stanowisku urzędniczym nie świadczy na przykład doświadczenie czy jakieś kwalifikacje, tylko znajomości w partii rządzącej PO-PSL, czytaj PSL. Dziękuję.
Moim ulubionym ministrem był minister Boni i ponieważ ja jestem z kolei z wykształcenia informatykiem i trochę rozumiem to, co on przynajmniej chciał zrobić, a czego na pewno nie zrobił. Natomiast ja mu sprawdzałem kiedyś nie tylko jego wykształcenie, bo o tym była już mowa, ale wykształcenie całej kadry zarządzającej Ministerstwem Administracji i Cyfryzacji w randze podsekretarzy stanu, sekretarzy stanów i okazuje się, że tam byli sami w Ministerstwie Cyfryzacji byli sami humaniści, ani jednego informatyka czy kogoś z wykształceniem pokrewnym tematowi, którym ministerstwo miało się zajmować, tam nie znalazłem.
To krążył taki dowcip w internecie z swego czasu po nominacji pana Boniego na ministra. No jest posiedzenie rządu i Donald Tusk szuka stanowisk dla swoich ludzi, pyta Boniego: Michał, znasz jakieś cyfry? No znam, no to będziesz ministrem cyfryzacji. <laughs> Haha, dziękuję. <laughs> Ja wiem, może dowcip trochę suchy, aczkolwiek akurat właśnie teraz przyszedł mi do głowy. I w związku ze słowami kolegi, zaraz oddam głos, chciałbym wam zadać pytanie, właśnie tak jak też przeczytałem ten tekst, czy może powinno się regulować ilość partyjnych działaczy w rządzie, czy może tutaj parafrazując słynnego ekonomistę i publicystę, powinno ustawą się znieść partyjniactwo?
Minister Bieńkowska, ta superminister, nie jest w Platformie Obywatelskiej, nie ma legitymacji partyjnej, więc
Premier.
król albo królowa, nie wiem.
Już chyba niedługo nawet komisarz, także.
<laughs> Tak, teraz już będzie komisarz, ale chodzi mi po prostu o to, że co to za problem kandydatowi z nadania nagle zdać legitymację partyjną. Dla niego to jest jedno oświadczenie i z głowy. Więc bardziej, no niestety nie pozbędziemy się partyjniactwa z ministerstw, znaczy z stanowisków ministrów, bo wiadomo, że to zawsze będzie obsadzane według jakiegoś klucza partyjnego, nieważne kto dojdzie do władzy, zawsze będzie swoich ludzi na ministrów sprowadzał. To, co trzeba egzekwować, to to, żeby ludzie niżej, czyli ci, którzy de facto coś robią, bo nie oszukujmy się, ministrowie są głównie od tego, żeby dawać twarz i chodzić do programów telewizyjnych, większość roboty odwalają wiceministrowie, żeby już w przypadku wiceministrów wprowadzić jakieś jasne, przejrzyste procedury kontroli.
Ja tu się w części zgadzam z panem z naprzeciwka. To znaczy wspomniałeś, pan wspomniał, panie przewodniczący, o wykształceniu różnych urzędników państwowych, którzy de facto...
Miło, jak mnie tak tytułujesz.
<laughs> No bardzo proszę. Którzy de facto to wykształcenie do ich pracy jak mniej więcej nie pasowało, ale dodam tylko, że są też przypadki, i to na przykład pani Ewa Kopacz, minister zdrowia, która jest z wykształcenia lekarzem, Marek Balicki, Bartosz Arłukowicz. I czy służba zdrowia jest lepsza, czy coś się zmieniło? Moim zdaniem nie, jest cały czas źle. Ale też dodam też taki przykład, że pan minister Kwiatkowski, Krzysztof, według moim zdaniem najlepszy minister sprawiedliwości do tej pory, był z wykształcenia prawnikiem. Tutaj się udało. I tylko jeszcze dokończę tylko na ten globalizm, bo często pojawiają się porównania. No jasne, jasne. <laughs> Często <laughs> już ja wiem.
Już knujemy.
Często Pojawiają się porównania.
Kolejne zdjęcia i koalicja będzie.
Dokładnie. Pojawiają się porównania do Francji, Anglii, USA, Niemiec. Znaczy to jest straszny globalizm, dlatego jesteśmy w Polsce i musimy sobie sami z tym poradzić. No trudno się porównywać do Stanów, gdzie ta demokracja jest zaawansowana, mamy 25 lat dopiero. I mam wrażenie, znaczy mam taką nadzieję, że jak my tak debatujemy, że jak to dobrze jest we Francji z urzędnikami, w Anglii, w USA, że gdzieś tam w Izbie Gmin, czy gdzieś tam w kongresie ktoś mówi, a w Polsce to tak jest lepiej zrobione. Także mam taką nadzieję, że jeżeli jeszcze tak nie jest, to mam nadzieję, że w niedalekiej przyszłości uda nam się to naprawić, że tak będzie. Dziękuję.
Co do tego, że lekarz jako minister zdrowia się nie sprawdził, a na czemu lekarz miałby być ministrem zdrowia? No menadżer, który się specjalizował w zarządzaniu na przykład szpitalami, który teraz przechodzi na wyższy poziom i specjalizuje się w zarządzaniu całym ministerstwem.
Marek Balicki jest teraz dyrektorem szpitala, także on był ministrem zdrowia, czyli ma wrócić na to stanowisko? No moim zdaniem nie, nie. Moim zdaniem nie.
Tak, ale nie wiem, po prostu chodzi o ogólną zasadę, że my nie mówmy, że to ma być lekarz, bo nie wiem dlaczego na przykład, nie wiem, pediatra miałby się znać na tym, jak zarządzać ministerstwem. No nie będzie się znał i nie ma po co się znać. Jeśli już mamy mieć kogoś ministrem zdrowia, to kogoś, kto się zna na zarządzaniu szpitalami. A co do takich małych przytyków, no to jeszcze tak chcę tutaj do prowadzącego debaty, że jakie wykształcenie ma pan minister, były minister sprawiedliwości Gowin?
Specjalnie zacząłem temat kompetencji, ponieważ chciałem, żebyśmy rozmawiali o tym, czy ważniejsze jest wykształcenie, bo de facto ktoś może być z wykształcenia prawnikiem, tak jak właśnie mówiliśmy o Ministerstwie Zdrowia, gdy no, byli lekarze, no i w sumie co z tego? Więc właśnie specjalnie poruszyłem ten temat, wiedząc, że ktoś może spytać o prezesa Gowina, czy ważniejsze są kompetencje, czy ważniejsze jest wykształcenie. Bo fakt, ktoś może być, no nie wiem, czy jeżeli PiS dojdzie do władzy, to czy Jan Tomaszewski, wtedy jeszcze swego czasu poseł PiSu, zostałby ministrem sportu. Nie wiem, czy chcielibyśmy iść tą drogą. Więc musimy sobie odpowiedzieć na pytanie, czy ważniejsze są kompetencje, czy ważniejsze jest wykształcenie.
Zyta Gilowska, fantastyczne kompetencje. W jednym słowie i wykształcenie, i doświadczenie. Fantastyczny minister. Myślę, że też koledzy się zgodzą.
Ale musimy oceniać przez to, co potrafi, co zrobiła ta pani. No na niej się skupiliśmy, no to jest tym razem pani, ale to powiedzmy, że nie będę teraz wchodził, to niech będzie to pan od kserowania. Dziękuję.
Tak samo jak rządy króla zależą od jego mądrych doradców, tak samo skuteczność działania ministerstwa zależy od ludzi, którzy współpracują z ministrem. No jeżeli oni będą, tak jak mówicie, podczas tych konkursów wybierani wedle swojego doświadczenia, umiejętności i wykształcenia, no to wtedy będzie wszystko grało. No, ministrowie są wybierani raczej nie pod względem wspomnianych wcześniej wartości, tylko lojalności wobec rządzącej partii. Dziękuję.
Tutaj możemy podawać przykłady osób, które nie miały nic do czynienia z partiami, a były ministrami. Rok 2006, wspomniana wcześniej Zyta Gilowska, wiceministrem zostaje Mirosław Barszcz. Mirosław Barszcz, który z żadną partią polityczną nie miał nic wspólnego. Rok 2007, ministrem budownictwa zostaje wcześniej wspomniany Mirosław Barszcz. Osoba, która z budownictwem wiele wspólnego zawodowo nie miała, aczkolwiek jest prawnikiem i co ciekawe, tutaj ciekawostka co do tej osoby, była pierwszym ministrem w historii, który postulował o zlikwidowanie swojego ministerstwa.
Pojawił się użytkownik Antek, który pisze tak.
Łatwiejszy dostęp do referendum powinien spowodować, że urzędnicy przemyślą dwa razy swoje decyzje. Karanie ich grzywnami jest zbyt skomplikowane i zniechęca potencjalnych kandydatów na te stanowiska. Dopytałam też, co miał na myśli pisząc o referendum i czego miałoby ono dotyczyć. Antek doprecyzował, że chodzi o referendum w sprawie zmiany decyzji felernego urzędnika lub też odwołanie go.
Sporo osób z nas, jak tak patrzę po sali, angażowało się w zbieranie podpisów za odwołanie pana wcale nie jest taką prostą rzeczą. Więc Antku, nie wiem, o, bardzo proszę.
Antek doprecyzował. Nie więcej niż sądzenie urzędników i ocenianie ich motywów działań. Mając na myśli łatwiejszy dostęp do referendów, myślę głównie o samorządach, bo tam koszty takiego przedsięwzięcia są najmniejsze.
Odwoływanie urzędnika zajmującego się gospodarką komunalną w jakiś pana od ksero, bo krzywo kseruje.
Pana od Ksero.
To angażowanie całego aparatu urzędniczego, znaczy całego aparatu, zbierania wolontariuszy, zbierania podpisów i w ogóle tego wszystkiego, żeby odwołać tego jednego pana, jest trochę przerostem formy nad treścią. W ogóle drugim problemem jest to, że ludziom się na te referenda chodzić nie chce i przytłaczająca większość referendów upada nie dlatego, że dany tam wójt czy burmistrz ma takie wielkie poparcie społeczne, tylko dlatego, że dostatecznie duża liczba osób nie przyszła głosować. I tak długo jak ludziom się nie będzie chciało, tak długo nie uda się nikogo odwołać.
Jak wyglądałoby na przykład referendum dotyczące na przykład właśnie odwoływania pani od Ksero, jak on sobie wyobraża, czy naprawdę osoby miałyby stać z kartkami i zbierać podpisy, zbieramy podpisy za odwołaniem pani czy pana od Ksero.
Pomysł bezsensowny. No, powinniśmy raczej skupiać się, jeżeli już myślimy o referendum, na tych poważnych funkcjach, jeżeli nie spełniają oni swoich obowiązków albo są zanurzeni w jakieś machlojki finansowe, no to wtedy oczywiście obywatele mogą wyrazić sprzeciw, jest to wskazane, tylko trzeba pamiętać, że tak jak koledzy z twojego ruchu chyba przedwcześnie wspominali, jesteśmy jeszcze młodą demokracją. Jesteśmy, no to trzeba przyznać, no i ciężko jest właśnie zmobilizować ludzi do jakiegokolwiek działania, czy to na plus, czy na minus.
Na przykład u mnie w gminie, właściwie dzielnicy, gdzie ja mieszkam, nie, przyznam szczerze, nie spotkałem się z sytuacją jakiegoś takiego nagannego zachowania urzędników. Zawsze byłem miło przyjmowany to w urzędzie skarbowym. Nie wiem, czy to wynika z tego, że raczej mniej więcej wiem, gdzie powinienem iść i do kogo się zgłosić, ale ostatnio nawet w tematyce wyborów, w których kandyduję w tym roku samorządowych, byłem zaciągnąć informację u samej naczelnik Wydziału Urzędzie Dzielnicy Bielany Miasta Stołecznego Warszawy i od samego początku pójścia do niej, czyli przez każde piętra spotykałem się z, jak to się mówi, optymalną informacją na ten temat, gdzie powinienem iść, co powinienem zrobić. No i powiem tak, uważam, że urzędników powinno być mniej.
Ale uważam, że to nie jest tak, że wszyscy są niekompetentni. Także powinno być ich mniej, powinni więcej zarabiać i wtedy po prostu mieli może więcej pracy, ale urzędnicy nie są tacy najgorsi, jeżeli wykonują swoją pracę poprawnie, tak jak każdy zawód i tak jak każdy inny zawód. Dziękuję.
Zawsze tak skarżymy się, jak ktoś źle jest w urzędzie skarbowym, jak ktoś nas przyjęli.
Ja właśnie pochwaliłem. Także.
Właśnie ja też bym chciał pochwalić. No myślę, że sporo osób z nas jest w wieku 18, 18 plus, 18 niewiele minus. Nie wiem, pewnie spora część z was chciała zdobyć prawo jazdy. Ja na przykład, gdy poszedłem wyrobić ten profil kandydata kierowcy, zostałem miło przyjęty, 5 minut, od ręki od razu dostałem dokument. Czekałem tylko, no bo po prostu fantastycznie, więc też mam pytanie, czy czasem po prostu nie demonizujemy tych urzędników, którzy po prostu są dobrzy, z tym, że nie oni tworzą prawo, dostają złe prawo, muszą je wykonywać, więc czy No, pan to powiedział, nie ja.
Od nas, prawda?
<laughs>
Że jedna kropla ropy zatruje całą beczkę czystej wody, więc jeśli raz spotkamy się z urzędnikiem, który nas źle potraktował, bądź był po prostu chamski, to to będzie rzutowało na obraz wszystkich urzędników, z którymi się potem będziemy spotykali i też będziemy z góry zakładać, że następny urzędnik będzie chamski. Więc jakbyś spotkał w tym podczas zrobienia tego kandydata kierowcy się z złym przyjęciem ze strony urzędnika, to przy następnej wizycie też byś zakładał, że urzędnik źle cię przyjmie.
Chciałem zwrócić uwagę, że do urzędów, do których ja chodzę, czy myślę, że większość osób tutaj obecnych chodzi dość regularnie, tam to nie są mimo wszystko jakoś super, to znaczy to są odpowiedzialne stanowiska, ale myślę, że jeśli chodzi o urzędników i ich odpowiedzialność, chodzi raczej o takich, którzy zarządzają spółkami Skarbu Państwa, tak jakby, którzy po prostu przychodzą tam, tak jak wspomnieliśmy wcześniej, przez jakieś powiązania partyjne i między innymi o nich chodzi, chociaż ich trudno sądzić w sumie, jeśli partia ich tam osadziła, bo rzeczywiście urzędnicy, których praca polega na przekładaniu papierków, czy kserowaniu, jak już było wspominane dużo razy, czy różnych tego typu rzeczach, oni, no trudno się spotkać z tym, no oni mogą być ewentualnie niemili, ale to nie jest tak naprawdę jakiś duży problem.
Może powinniśmy na przykład zabronić, powoływać tylko i wyłącznie rządy ekspertów na stanowisko, tak, by osoby tylko z mianowania partyjnego nie znajdowały się na takich stanowiskach.
Według mnie osoby na stanowiskach urzędniczych są demonizowane przez nas nie przez swoje indywidualne podejście do sprawy, tylko przez te stanowiska urzędnicze i naszą niechęć do ogólnej jakiejś kontroli nad nami, tego wpływu na nasze życie. Tak? Dziękuję bardzo.
Ja bym chciał odkurzyć pojęcie służby cywilnej.
Miała być, ale jej nie ma. Na czym ta służba cywilna miałaby polegać? Właśnie na tym, że do pewnego poziomu są specjaliści i partia, która wygrywa, czy partie, które wygrywają, nie biorą wszystkiego do samego betonu, tylko do pewnego poziomu, prawda? To znaczy biorą tylko stanowiska polityczne, ministrów, wiceministrów. Niestety tak się nie dzieje, dlatego że sprawa tej służby cywilnej została zarzucona. Jest to bardzo niewygodne właśnie dla partii rządzącej, ponieważ nie mogą ruszyć tych cywilów ze służby cywilnej, czyli tych wykształconych urzędników. Wydaje mi się, że to jest bardzo niedobre.
Odezwał się Antek, odpowiadając na pytanie prowadzącego o to, czy referenda powinny dotyczyć również pań lub panów od ksero. Antek odpowiada tak. Trochę złośliwe pytanie, bo zatrudnianiem pań od ksera zajmują się właśnie ci urzędnicy bądź ich asystenci, których moglibyśmy w takim referendum odwołać. Urzędnicy, których potencjalnie byśmy zwalniali w referendum, powinni oni mało efektywne panie od ksera zwalniać, a jeżeli ich nie kontrolują, to nie wykonują swojej pracy.
Antku, od razu muszę cię poprawić, albo pani, albo panów.
Chciałem zauważyć, że ten pomysł służby cywilnej, tak, to jest bardzo ciekawy pomysł, ale on nie ma szansy przejść, dopóki partie rządzące będą wybierane głównie przez urzędników państwowych, których jest po prostu tak dużo, że same ich poparcie to jest po prostu bardzo pokaźna różnica. Dlatego partiom opłaca się wsadzać swoich ludzi na stanowiska i tworzyć nowe miejsca pracy w ten sposób. Dziękuję.
To, że urzędnicy wybierają władzę, no to nie szalałbym tak pół miliona urzędników, licząc stołki sztabowe w wojsku łącznie. Nie wybierze partii rządzącej, no nie ma jak, żeby pół miliona osób przegłosowało nowy rząd.
Przepraszam najmocniej, w ostatnich wyborach europarlamentarnych 500 000 głosów to było ponad 7% poparcia.
Ale we wyborach europarlamentarnych masz dwa razy mniejszą frekwencję, czyli w normalnych wyborach przełoży się to na 3,5%.
Ale to wciąż jest spora liczba mandatów.
No dobrze, ale to tak, tylko chciałem się odnieść do tego, że te głosy nie przejdą, ale chciałem też powiedzieć o czymś innym, bo już wcześniej wspominałem o tym łupie politycznym.
To wciąż jest. Bardzo proszę, oczywiście.
Panuje takie przyzwolenie i powiedziałeś, że fajnie by było, gdyby wszyscy ministrowie właśnie byli z jakichś tam wybierani pod względem kompetencji i w ogóle, że powinni być specjalistami. No. To już byłaby trochę taka utopia, jakoś specjalnie w to nie wierzę, ale trzeba egzekwować to, żeby od coraz wyższych szczebli, idąc od samego dołu, od coraz wyższych szczebli egzekwować to, żeby oni byli wybierani w ramach konkursu jako urzędnicy stali, którzy się nie zmieniają co zmianę władzy. I jak będziemy tak szli krok po kroku od dołu, to w końcu uda się ten opór powstrzymać, po prostu partie będą musiały zmniejszyć te swoje zaplecze ludzi, którzy chcą powołać na jakieś stanowiska, bo tych stanowisk będzie coraz mniej.
Z tych pół miliona urzędników te osoby chodzą ze swoimi rodzinami, krewnymi, przyjaciółmi na wybory i z tych pół miliona robi się nawet może 2 miliony. Więc chciałbym zauważyć tą relację. Więc.
Jeśli chodzi o wybory, to najlepszy wynik PO ma w więzieniach. Więc idąc tym tropem rozumowania, PO powinno coraz bardziej zaostrzać prawo, żeby coraz więcej ludzi było w więzieniach. Poza tym ludzie w więzieniach też mają znajomych i przyjaciół, więc może też na nich zagłosują. Więc ja bym się tak nie śmiał, bo nikt nie zmusi urzędnika na to, żeby głosował na daną partię. Nikt nie sprawdzi, jak on głosuje. No, mieliśmy 2 miliony członków Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, która potem w wyborach w 89 dostała 0, więc wątpię, żeby to się jakoś tak zero-jedynkowo przekładało na siebie.
Że SLD najwyższe poparcie ma w miastach, które wcześniej były miejscami wojskowymi, czyli bardzo blisko związane z poprzednią władzą, więc też ciężko powiedzieć, że urzędnicy nie głosują na tych, którzy na swoich chlebodawców.
Ktoś jest z byłego miasteczka wojskowego i miło mu się wspomina czasy, kiedy było tu wojsko, były miejsca pracy i tak dalej i chce, żeby to wróciło. No, trochę mu się dziwię w ogóle, że chce, żeby to wróciło, ale jestem w stanie zrozumieć, że ma ten sentyment. No.
No każdy z nas obecnych na sali ma jeden ten swój głos, czyli może iść na wybory, wybierać. I to niekoniecznie muszę być urzędnikiem, mogę być człowiekiem niepracującym, pracującym, niekoniecznie urzędnikiem w takim szeroko, szeroko pojętym tego słowa znaczeniu. I tu bym tak nie dramatyzował, że to jest tak, że urzędnicy nas wybierają, bo tak naprawdę jak będziemy chcieli, to będziemy siebie wszyscy wybierać, ta frekwencja będzie 100%. Oczywiście to jest niemożliwe w praktyce, ale teoretycznie jest to możliwe. No trzeba zachęcać, a potem dodam tylko do tego, że odpowiedzialności urzędniczej każdy urzędnik od tego najniższego szczebla, już nie powtórzę tego zdania o kserowaniu, ale od najniższego szczebla ma nad sobą władzę. Czyli jest ktoś, czyli jak znamy swoje obowiązki i prawa i będziemy ich egzekwować słusznie u urzędnika, no to niestety nie może nam pogrozić palcem, być dla nas niemiły. W ogóle uważam, że tam było powiedziane, że urzędnik jest niemiły. Moim zdaniem w ogóle nie powinien być niemiły, nie miał takiej prawa, bo jest osobą kontaktującą się z ludźmi. Czyli de facto to powinno być od razu w regulaminie pracy urzędnika zapisane, że on nie ma prawa być niemiły. No mówię, ja się z tym nie spotkałem, ja raczej z sympatią się spotkałem i miłością, ale tak jak mówię, każdy urzędnik ma nad sobą jakiegoś urzędnika innego, czy to w pewnym momencie to wychodzi do takich wyższych szczebli, ale jak ktoś zna swoje prawa, idzie wyżej i zostanie źle potraktowany, to na pewnym etapie sprawdzania tego będzie po prostu przeproszony i będzie wysłuchany i odpowiednio obsłużony. Dziękuję bardzo.